Jeśli usłyszysz charakterystyczny dźwięk przypominający motorower albo piłę spalinową, to może być dron kamikadze. Lata nisko i dlatego trudno go zestrzelić. Najczęściej atakuje infrastrukturę i obiekty wojskowe, więc nie zbliżaj się do budynków administracyjnych ani strategicznych. Twoim priorytetem jest znaleźć schronienie i przeczekać atak. Najlepsze są piwnice, przejścia podziemne, parkingi podziemne czy niższe kondygnacje budynków. Jeśli zaskoczy cię na otwartej przestrzeni, poszukaj rowu, zagłębienia w ziemi albo jakiegoś występu, który da osłonę. Połóż się na ziemi, osłoń głowę rękami i otwórz usta. To pomoże uniknąć urazu ciśnieniowego. W budynku wybierz miejsce blisko wyjścia, aby po wszystkim szybko się ewakuować. Pamiętaj, zostań w schronieniu jeszcze co najmniej 10 minut po zakończeniu ostrzału. Nie chowaj się w samochodzie, klatkach schodowych pod arkadami, w piwnicach bloków z wielkiej płyty, przy samochodach ani w pobliżu stacji benzynowej.